Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Damkry i ze mną jest...
Creeper Unaj! I będziemy grać teraz Bedwarsy z Damia, e, Damkry jeden dwa trzy. Czasem będę mówił Damian, bo,
O, nie to. Bam. No i obudowa, typowa obudowa asasinka.
bo to jego oryginalne imię.
Typowa... Typowa obudowa asasinka. Dobra, jej, jej trochę zacznę robić presję białym, że ich podjeżdżam.
Subskrybujcie na e, tego, e, na Damiana konto.
Dobra, ty się zbuduj.
Damkry jeden dwa trzy.
I, i twoje też. Jak, jak, ma, jak ma na tego? Jak, jak się nazywa twój kanał?
Creeper Unaj Games. Tam e, w świętach będę nagrywał, bo będę miał nowy laptop i codziennie jeden film.
Też będę nagrywać. O, i, w, i widzowie, i, i widzowie, czekaj, czekajcie, bo w, kolej, w kolejne, yy, dobra, idę po kilo po pierwsze. W kolejną wolne, czyli w sobotę albo w niedzielę, będzie odpalony serwer Unaja, który sam, który sam zrobił.
No, no. Tygodniu.
Dobra, kupiłem złoty kilof. Ta glina im nic nie da, jakby co. Co oni tam, co oni planują kupować łuk? Że robią taką sobie bazę? Bo jakby uważaj, bo jakby teraz widzisz, że jest taka na Coxcrafcie.
E, nie wiem.
Yy, widziałeś, co ja zrobiłem?
Udało mi się z nim walczyć. Kurde. Nie.
Ej, co? Dobra, nie! Dobra, bierz kolejną gierkę. Dobra, kolejna gierka. O nie, nie lubię tej mapy. Powiem tyle, wkurzyli mnie, kupuję glinę.
Aha. Dobra, będę mikrofon, żeby cię słyszeć.
Wkurzyli mnie. Nie. Ok, ok.
Lepiej. O, zapomniałem obudować łóżko.
Ja, ja obuduję, bo kupiłem glinę.
E, a, bo ty masz język polski, a ja mam angielski. I to jest taki terakot. Terakot.
Czerwoni już podjeżdżają, więc nawet dobrze, że to obudowałem, bo nic im nie da.
Terakot.
Będą to kopać kilka minut. Znaczy mogę, no może nie minut, ale...
Zgrane.
O, skąd on sobie kupił? Jak on kupił kilof już?
Jak ja gram Hypixel, jak ja gram Hypixel, nie ma tak. Tak już od razu takie iPhone.
Oni, oni mają jakieś cheaty, bo one ma... On... To jest trochę oszustwo, bo patrz, i, i, i patrz, oni mają tylko kilofy. Każdy ma już kilof od razu na sam początek gry.
Czerwony.
Wiem, widzę. O, fuck, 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 zginę, zginąłem trzy serca, nie mam refa. Nawet nie, miałem, nie mam złota. No! Ucieczka, ucieczka! Zniszcz łóżko, szybko!
T N T, uważaj, nie, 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 nie! Unaj, wracaj się, wracaj się, wracaj się! Masz przewalone.
Kurna! Kurde! Nie wyszło. Ty umarłeś? Nie, nie umarłeś.
Dobra, rumarę, bo to tak nie ma sensu. Dobra, kolejna gierka, szybciej. Szybciej! Dobra, czterdzieści osiem powinno wystarczyć. Tryhard. To jest zawsze moja taktyka zawsze była, ale jak gram z kolegą, to lepiej tak. Powiem na tyle, na... Solo jest mniej agresywny gracze. Niebieski mnie wrzucił. Ma, e...
Nie, bo oni gadają.
Unaj, proszę, wygraj to przed...
To. Aha, bo jest jakiś ty.
To jest Kapi. To jest polski Kapi. O, dos- dostał.
To z Polski.
Po co Unaj nacisnąłeś? Dobra, kolejna gierka, no szybciej.
Okej, jesteśmy.
Je, jak kolejna osoba będzie miała kilo, ja się wkurzę.
Dobra, dziesięć. Ja nie, nie... Dlaczego mieczyk?
Dobra, to szybko zbieraj na obudowanie łóżka.
Szybko!
No ja buduję taki bardziej z boku most, żeby po prostu jak najmniej wełny zmarnować, żeby być wyżej.
No dobra.
Teraz speed bridge szybciutki. Nie, tylko spróbował. Dobrze, jestem big brainem. Co? Padaj. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
Padaj, nie udawaj. Padaj, nie udawaj.
Chłop, chłop biegnie, chłop biegnie, chłop biegnie.
To umiera?
Nie, chłop biegnie. Ale dostał knoka! Ale go wywaliło!
Knockback. Knockback.
Dobra, jakby co, to idą. Idą.
Mam ci pomóc?
No nie trzeba jakby. Dobra, chłop wyszedł za bezpieczną strefę, dostał minus trzy H P. Dobra, no on jest głupi!
O!
Spadł! Nie, nie spadł, nie spadł.
Patrzę e, na łóżko cały czas.
A nie, nie, żyj! On, on, on umarł. Przegrał.
Ale nie, tu jest jedna.
Wiem, ale tamten, który był na tym. Unaj, czy ty właśnie stoisz na niebezpiecznej strefie?
A, no tak, chyba tak.
Nie mo- jak jest już na- napisane na czerwone, to nie możesz tam stać.
Tak.
Zaraz spadł, spadł, spadł. Podjeżdżam jakby.
Bo mi napisało na dole jakieś czerwone.
U, uważaj, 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 uważaj! Na boku.
Ej, jest na dole!
Dobra, to ja idę.
On przeżył, przeżył, przeżył!
A tam jest, dobra.
Da, pokonany, pokonany. Na spokojnie. Na spokojnie z takimi. Da, muszę, muszę wyjść na chwilę na za bezpieczną strefę. Ty, nic mi nie zabrało. O ty mały! Niebieski! Zablokowałem go chyba.
Nie!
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 Zginąłem, a mogłem... Pokonałeś?
Jest! Ale ja... O!
Widziałem to, u niej widziałem to akurat. Dobra, dobra, mam żelazną zbroję, mam żelazną zbroję, mam żelazną zbroję.
Uratowałem.
Pokonałem chłopa na pół. Dobra, widzowie, nie, y, walczyłem z chłopem, nie mogłem odpauzować. Pokonałem go na pół H P.
Mm, dobra.
Ja nie wierzę, ja mam jakiegoś farta życia. Y, widzowie, przegraliśmy.
Nie to!
Znowu.
No nie.
Kolejna gierka, nie będę wam pokazywać tej całej areny.
On ostatnio głowę tam nie chowanego.
Będę, to może utnę bardzo długo film. Może teraz zapauzuję bardzo długi film, bo chcę pokazać wam arenkę, jak wygrywamy. Widzowie, mamy szansę wygrać!
Co?
Widzowie, mamy szansę wygrać! Widzowie, mamy szansę wygrać! To jeżeli to powtarzam, ja serio mamy bardzo dużą szansę wygrać. Po pierwsze, kupuję yy, yy, trzy T N T, mi, yy, refy, yy, miliony fireballi i to. I już mam wywalone, już mam wywalone. Jem refa, jem refa, mam już wy... Jeszcze niebieski! Jaka będzie zemsta, oni tak nas mierzyli! Dosłownie po...
Niebiescy idą do ciebie, niebiescy.
Nie!
A tyle nie miałem internetu. Dziwne. Dobra.
Nie no! Ja żyję, ja żyję!
Nie wiem, ile ty masz H P, ale dobra. Dobra, idzie do ciebie. On ma chyba... Ona ma jump...
Proszę, proszę! Nie! No co to za... Ona bije mnie z czterech kratek, no!
A nie złotki, co jest grane?
Yy, dobra widzowie, jakby to, to już kończymy nagrywanie, pa.